Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku serii filmików polecam. Dzisiaj chcę polecić Wam film pod tytułem Odmieniec. Jest to film opowiadający o chłopaku, który choruje na zespół Aspergera, co utrudnia mu niejako kontakty z rówieśnikami. Jego brat również jest, co się później okaże, jest takim odmieńcem. Ten film polecam zwłaszcza osobom, które odmienność uważają za coś, co jest spoko, co jest na topie. Ponieważ ten film jest pokazaniem niejako odmienności za coś normalnego. To tyle. Film godny polecenia. Link znajdziecie na moim fanpage'u. Natomiast sam fanpage jest na portalu Facebook Moje Domowe Kino. Nazwę mojej strony, gdzie znajdziecie ten filmik, ten film wkleję pod tym wideo lub nad tym wideo, tak żebyście mogli to odnaleźć. Film Odmieniec godny polecenia. Do zobaczenia w następnym filmiku serii filmików polecam. Pa!